Dwóch od oh, linka dwóch link, kiedyś B. A war back <shock> link było Dzięki <anchorals> <mamzing> <enjoyGet that birthday> <coughs> <capaz Love> Co? Coś jest nie to Dawid, Dawid, to nie graj opa, tylko graj normalnie jakoś, to, jakiś karabin po prostu będziesz żywym dronem kup, kup Ej Dawid Ty w binarnym masz te staty Co? Ty w binarnym tematy te masz Jeszcze sowa tam Sowa to służba Mam kila Minus 100 sowa A to teraz jeszcze lepszy staty, Wiesz, pokaż taba szybko no i dobra! Dalej w binarnym. Dalej, jest, Dalej ta, w binarnym. Da... Jest main! Nieee... No. Yeah. Ale jest kod binarny. Ale jest <grym> kod binarny! Welej sobie stojka. Ktoś jeszcze? Wypuść smajka, Dawid, wypuść O nie! Ale kurde, kurwa, Ale nie fart Patrzysz? Nie patrzę, patrzę, nie ruszy się, nie ruszy się Dobra, nie skaczę O kurna Patrzę Nie, ale to w dupie Co? Widzisz tego tapera? Widzę. Go <godażąc> jest dosłownie jak. Bardziej jak. Nie, to jest tak. Dobra, wychodzę wam w tą dupę. Które Miśmy mamy koje ta i tam jest. Dobra, stój. Stoimy pod żabką i to jest możliwe. O! <grystanie> <grystanie> Dobra, wiecie, że jak dojdziecie do zera bąbelków, to od razu... Widzieliście, że jak jesteście pod wodą, to nie można oddychać? Skąd ja mam widzieć... <grystanie> o! <ślesniki> <ślesniki> Slow ten Reverb to moja ulubiona wersja Czemu poszła się <ślesniki> do mnie? o <Warto. ślesniki> <ślesniki> <ślesniki> Apiry, olej! To jest bystander entity sub. <śpiewanie> Gdzie oh. ty zniknąłeś? Good night. O! Czemu znikniełeś? Chciałem tam wejść czy nie? Aha, Mam chyba was z Discorda. Dobra, dobra, to ja tam nie idę. Aha, i odcetę. Interesuj mnie na midzie jak dasz.